Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie wartość konsultacji. Ile, koszto, ile konsultacja jest warta? Są na teraźniejszy moment dostępne cztery konsultacje. Są tam napisane, konsultacje znajdziesz te w opisie pod tym filmikiem. Także dodatkowo możesz odebrać darmowe materiały, które pomogą Ci rozwiązać Twój problem życiowy. Także jakie są jakie wartości konsultacji po prostu. Ile kosztuje dla Ciebie ta konsultacja? Koszt jest po prostu Twoja opinia o tej konsultacji. Konsultacja odbywa się trzydzieści minut, a wartość tej konsultacji jest wyższa za te trzydzieści minut, za spędzenie tych trzydziestu Twoich minut i napisania wyników, dlatego że dla przykładu wezmę konsultację zarządzania czasem, jak wybrać swój cel życiowy. Po tej konsultacji będziesz no, po prostu wiedzieć i tym samym wytworzy, ta konsultacja wytworzy większą wartość za wartość tej opinii, jakie po prostu otrzymasz w tej konsultacji, dlatego że zaplanujesz swoje no po prostu cele życiowe, cele życiowe krótkoterminowe, takie długoterminowe, żeby po prostu mm, mieć te cele życiowe. A co dają te cele życiowe? Oczywiście dają motywację mm, i po prostu będziesz wiedzieć, czego tak naprawdę potrzebujesz w tym życiu. Żeby nie kupować, nie spędzać swoje, no, swój czas, swoje lata życia na niepotrzebne cele. Dla przykładu jest najczęściej narzucane to, że potrzebujesz szybkiego i drogiego samochodu. I oczywiście nowego, zakupionego samochodu. Ale musisz zastanowić się, czy tak naprawdę potrzebujesz tego samochodu. Może potrzebujesz mieszkania, a nie samochodu. Albo ciągle pracujesz i chcesz odpocząć, ale twoim celem jest samochód. Albo pracujesz za pięć metrów od twojego domu i też potrzebujesz tego samochodu. To cel jest narzucony. Narzucony przez twoich znajomych, przez media, przez innych ludzi. Dla przykładu wchodzisz na YouTube i tam no po prostu o jakimś temacie będziesz oczywiście więcej ufać tym osobom, które będą siedzieć w drogim aucie, coś opowiadać, a tak naprawdę nawet nie wiesz, czy te auto są ich auto. Jeżeli ten filmik był korzystny, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, także napisz komentarz i znajdziesz dwa tylko filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.